Jezus powiedział do swoich uczniów: Nie ma drzewa dobrego, które by wydawało zły owoc, ani też drzewa złego, które by dobry owoc wydawało. Po własnym owocu bowiem poznaje się każde drzewo. Nie zrywa się fig z ciernia, ani z krzaka jeżyny nie zbiera się winogron. Dobry człowiek z dobrego skarbca swego serca wydobywa dobro, a zły człowiek ze złego skarbca wydobywa zło, bo z obfitości serca mówią jego usta. Czemu to wzywacie mnie, Panie, Panie, nie czynicie tego, co mówię? Pokażę wam, do kogo podobny jest każdy, kto przychodzi do mnie, słucha słów moich i wypełnia je. Podobny jest do człowieka, który buduje dom, wkopał się głęboko i fundament założył na skale. Gdy przyszła powódź, wezbrana rzeka uderzyła w ten dom, ale nie zdołała go naruszyć, ponieważ był dobrze zbudowany. Lecz ten, kto usłyszał, a nie wypełnił, podobny jest do człowieka, który zbudował dom na ziemi bez fundamentu. Gdy rzeka uderzyła w niego, od razu runął, a ruina owego domu była wielka. Dobry człowiek z dobrego skarbca swego serca wydobywa dobro. Co to jest ten skarbiec serca? Nasze serce ma skarbiec. Serce w Biblii to nie tylko tak jak my często dziś patrzymy, takie miejsce uczuć, miłości, ale serce to było ośrodek, centrum duchowości człowieka, myślenia człowieka. To też myśli, to też życie duchowe, to jakaś duchowa i moralna głębia człowieka. To jest serce, więc to serce ma swój skarbiec. Co jest w skarbcu naszego serca? I bardzo fajnie to jest pokazane. Najpierw to drzewo, które wydaje dobre owoce. Dobre owoce będziemy wydawać wtedy, kiedy wewnątrz to drzewo będzie dobre, będzie zdrowe. Wtedy ono wydaje dobre owoce. Jak jest drzewo złe, chore, martwe, ono nie wydaje dobrych owoców, ani żadnych owoców. Trzeba, żeby to nasze drzewo było dobre. Z dobrego drzewa pochodzą dobre owoce i później widzimy ten skarbiec serca i to, że z obfitości serca mówią usta człowieka. Nasze usta zdradzają często to, co znajduje się w naszym sercu. I na przykład gdzieś na drodze jesteśmy za kierownicą i nagle jest jakaś sytuacja niebezpieczna, ktoś nam zajechał drogę. Co wtedy mówimy, jak reagujemy, co wychodzi z naszych ust? I właśnie w takich sytuacjach nieoczekiwanych często, nieplanowanych, jakieś problemy, jakieś trudności, jakieś coś, z czym sobie nie radzimy, wtedy z naszych ust, z obfitości serca wychodzą nasze słowa. Przez usta wychodzi to, co jest w głębi serca naszego, o czym myślimy, jakie mamy bogactwo wewnętrzne.
Pewnie jak mamy taką nieoczekiwaną sytuację, ktoś się źle zachował, pewnie błogosławimy tego człowieka, pewnie mu jak najlepiej życzymy, pewnie staramy się jakoś przyjąć to jako pewną szkołę pokory, świętości. Czy tak jest rzeczywiście? Czy może zaczynamy się denerwować, krzyczeć, przeklinać? Jak reagujemy właśnie w takich sytuacjach? Co wychodzi z głębi naszego serca? Spróbujmy na to zwrócić uwagę. I też później słyszymy o tej budowie domu na skale, że ten człowiek, który słucha Słowa Bożego i wypełnia je, stara się żyć tak, jak chce Jezus, to człowiek, który zbudował dom na skale. I słyszymy, że wkopał się głęboko, fundament założył. Gdy przyszła powódź, wezbrana rzeka uderzyła w ten dom. Bywają takie chwile, kiedy przychodzi powódź, kiedy wezbrana rzeka uderza, kiedy jest jakaś burza, kiedy są jakieś problemy, jakieś cierpienie, jakieś trudności, jakiś krzyż w naszym życiu. I co wtedy z nas wychodzi? Jakie wtedy widzimy, jak reagujemy, jak to przeżywamy? Jeśli w naszym sercu nie ma tego duchowego skarbu, nie ma obecności Pana Boga, zaufania do Pana Boga, nie ma Bożego Słowa, nie ma siły sakramentów, spowiedzi, Komunii Świętej, modlitwy, nie ma jakichś duchowych treści, jest pustka w naszym sercu albo jest jakaś głupota w naszym sercu, to wtedy w takich trudnych momentach zaczyna z nas wychodzić jakieś nerwy, jakaś złość, jakieś narzekanie, jakieś biadolenie albo jakaś depresja, jakaś rozpacz, bo nie ma w nas tej siły, nie ma tego głębi naszego serca. Dlatego też, żeby przeżywać takie trudne sytuacje, kiedy przyjdzie ta powódź, kiedy ta burza uderza w nasze życie, żebyśmy wtedy wytrzymali, żebyśmy wtedy ufali Panu Bogu, żebyśmy wtedy byli mocni, żebyśmy wtedy byli też i radośni nawet. Ile jest przykładów świętych, którzy z radością przeżywali nawet jakieś cierpienia, jakieś tortury, nawet swoją śmierć, żartując przeżywali, bo byli mocni Bogiem, bo mieli to serce napełnione skarbem Pana Boga, o Jego obecności, Jego łaski, Jego miłości. Dlatego też przede wszystkim myślę, że to dzisiejsze słowo zaprasza nas do tego, żebyśmy zajmowali się formacją serca. My często zwracamy uwagę na to, jak się zachowujemy, jak ludzie nas widzą, jak nas słyszą. Mówimy do dzieci, zachowuj się, bo ludzie tutaj są, bo ludzie nas patrzą. A jak już w domu nie patrzą, to już może być inaczej. Albo jakiś film widziałem, gdzie taka scena, że do żony przychodzi mąż, z którym się jakoś tam rozstali, mąż prosi, żeby mógł wrócić. Ona jest taka twarda, nie, nie, musisz się poprawić, musisz zmienić. Jak tylko on odszedł, on zaczyna płakać, mówi, tęsknię za nim, tak bym chciała z nim być. Co innego, kiedy on był, co innego, kiedy on odszedł, co innego w jej sercu, co innego na pokaz. I często my też wychodzimy z domu, jesteśmy gdzieś w pracy, zaczynamy, gramy tu bardzo radosnych, aktywnych. O, jaki to jest człowiek sukcesu. A ten człowiek sukcesu wraca do domu, jest sam i zaczyna płakać, nie może sobie sam z sobą poradzić. Często mam takie rozmowy z ludźmi, gdzie człowiek, który zewnętrznie gdzieś tam patrzy w jakimś Facebooku, jest bardzo, no, człowiek sukcesu, radosny zawsze, a przychodzi na rozmowę, okazuje się, że wewnątrz straszne rzeczy się dzieją. Przede wszystkim mamy dbać o wnętrze. Jeżeli by to wnętrze będzie bogate, jeśli to wnętrze będzie piękne, jeśli to serce będzie piękne, to później nawet nie musimy się starać, żeby się dobrze zachowywać, żeby coś dobrze mówić, bo to będzie z nas wychodziło. Każdy będzie to widział. To bogactwo wychodzi przez nasze usta, przez nasze zachowanie, przez nasze postępowanie. Starajmy się dziś może szczególnie popracować nad wnętrzem naszego serca, popracować nad tym, żeby może więcej się pomodlić, może bardziej porozmyślać nad Słowem Bożym, może wejść do kościoła, pomodlić się, może pójść do spowiedzi, przyjąć komunię świętą, może książkę jakąś dobrą duchową przeczytać, może jakieś życiorysy świętych. Zachęcam, żeby dziś spróbować popracować nad formacją swojego serca, dać coś swojemu sercu, żeby tam wewnątrz, w głębi serca było piękno, było dobro, była miłość, był Pan Bóg, był pokój. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Pozdrawiam serdecznie, z Panem Bogiem.